Czy będę w Rawie? Już byłem. Już byłem w Rawie. Czy będę następny raz? Pewnie tak. Ale nie tak szybko, jak myślisz. Ajej! Było bliziutko. Siemano, witam Jaca, dziękuję za gifcika. No co Mbappe robisz? Dlaczego? Nie! Mamy to? Nie, nie, dawaj! Kurde, spalony! Ajajaj. Problemy, problemy i to duże problemy. Dobrze. Odegaard. Czy przyjmie piłkę? Przy, nie przyjął, no i to był problem. Nie, nie, nie w takim stylu. Jestem ponownie, witam Łuki, strażnika, moderatora, moją opokę. A ja już tutaj naładowany do energii i mamy brameczkę i wracamy na jeden do jednego. Yo! I Saka. Podaj do Saki. Saka, tam był faul, tam był faul na czerwoną kartkę. Panie sędzio, proszę, proszę wyjąć te dolary z kieszeni. Co robimy, co robimy? Dlaczego przyjmujemy łapówki w trakcie meczów? Mamy brameczkę Saka! Robimy to! Dziękuję, Micho! I Ronaldinho jeszcze tutaj, tak! Ronaldinho, fałszywy paszport, wypierdzielaj, nie ma tutaj takiego grania! Tutaj Saka! Prawie Saka hat-trick, ale by były emocje! Okej, okej. Dobrze, dobrze, przecięliśmy to. Saka! Uuu! Pięknie! Pięknie, Saka! Cudownie! I mamy to. osiem osiem. Wracamy. Jak najbardziej chcę osiągnąć najlepszy wynik, nie? Żeby za tydzień poprawić sobie rekordzik. Tu, tu, tu. Może dlatego, bo światło tak nie łapie? No tak chyba lepiej będzie. No tak chyba była kamera wcześniej. Polecam obejrzeć wszystkie odcinki Maurycego. A to oni wiedzą, to już Maurycego to wiedzą, że mają oglądać. Lepiej, żeby na Instagrama sobie weszli. Bo tam wpadła fotka z widzami. Nie, naprawdę?
Saka, robimy to! Pięknie! A się śmiali z Saki. Śmiali się, wytykali go palcami, mówili, przecież on tego nie zrobi. Dobrze, że wiecie, że tak. No ziom już strzeli bramkę, nie? Zaraz zaliczy asystę. Wow! Bum! Siedzi! dwa do zera. Emocje wróciły, energia wróciła. Widzę, że jeszcze trochę mózg nie wrócił, bo podaję do przeciwnika i się proszę o, to, o tą bramkę i się doprosiłem. Ajajaj. Ale Frankowski Polak, rodak, dajmy mu. Dajmy mu, niech chłopak się cieszy. Jakbym tego nie trafił, to by było wstyd. Pięknie. Kończymy to! Bądź pan wstydu oszczędź! Jo! Fiat, który jeździ pandą, Fiat Panda. A panda, która jeździ pandą Fiatem? Panda w pandzie. Nie, nie włączył się może, no. Dobra, mamy. Czemu nie nagrywam FIFA na odcinkach? Nie wiem. Nie wiem, może będę nagrywał w przyszłości. Czy to widz? Nie, raczej nie widz. Raczej osoba, która po prostu już ma rangę. <laughs> Cześć Nikola. Czy mam inną grę niż FIFA? Tak, mam inne gry. Mam Monopoly. Różne inne gierki mam. Real czy Barca? Real Madryt. <clears throat> Oj, Thierry Henry, będzie ciężko. Kiedy seria z Kidem w niebieskim kapturze? Już jest, już jest na kanale seria. Ale kiedy nowy odcinek może? Ojojoj, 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 ojojoj. Ale bramkarze tutaj troszeczkę go tak... FIFA Soundtrack? Tak, FIFA Soundtrack szesnaście chyba jest najlepsza do grania FutChampions. Chyba że ojciec Mateusz z drugiego pokoju. To zdecydowanie może być ojciec Mateusz tylko lepszy jeszcze. Joj! Panowie, to jest mecz, który potrzebuje wsparcia, potrzebuje was jako tutaj kibiców, bo naprawdę mogą tu być schody, mogą tu być schody. Dziękuję za gifty, Wiktor. I mam nadzieję, że ta piłeczka, którą właśnie wysłałeś, zaraz znajdzie się w siatce.
I mamy Wiktor! Brameczka, ale niestety nie tym razem. Oj! Wyskoczył pięknie, ale nie dało do rady. Nic, żadnych efektów z tego wyskoku. I teraz wracać się... Wracać się... Nie, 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 nie! Krył go! Krył go! Czemu zszedłeś z tego krycia? Ja kręcę, sam bym go krył, jakbym wiedział. Przecież ja wiedziałem, że on poda do niego. Majajaj. Szkoda trochę, szkoda trochę. Ale to jest mecz, w którym Ronaldo mógłby zawitać na boisku. Bo to jest mecz już o fajną rangę. Czy o fajną? No takie minimum, no powiedzmy. A zawsze warto mieć dwie szanse niż jedną. Andrzej, mogę dać lokalizację sklepu tu na live? Możesz niby, no ale nie widzę sensu. Nie, na pewno ją tak nie spamuj, nie? Chyba że ktoś zapytał się. <clears throat> Dobra, tak zrobimy. Tak zrobimy. Tak zrobimy. Bo Saka musi być. Saka musi być zdecydowanie, musi być Saka. Czyli wprowadzamy Ronaldo i Zidana. Ronaldo i Zidane. Czy Ronaldo i Zidane dadzą ewentualnie mi zwycięstwo? Zaraz się okaże. Oj, oj, oj. Może być grubo, może być grubo tutaj w tym meczu. <clears throat> Wyczuwam sromotny wpierdziel, że tak powiem. No tym bardziej, że on tak podaje, ale tak strzela, że akurat nie dał rady. Więc wyczuwam w tym swoją szansę. Ronaldo nie, nie przyjął, nie przyjął, niestety. Ale dobra, tu mamy. Ładnie. Piłka do Zidana. Zidane na skrzydło do Walkera. Walker zastanawia się, co zrobić. Oddaje piłkę do Zidana. Zidane do Atala. Atal, Atal do Odegaarda. Czeka sobie, co zrobi. Wchodzi Zidane. Oddaje strzał, ale nic z tego. Mamy jeszcze raz Atala przy piłce. Atal ładnie sobie podaje. Szukał Saki, ale zdecydował się jednak nie podawać do niego. Saka gol! Gol! Mamy to! Kto? Kto, panowie? Kto, panowie? Saka! Masz kawkę na pobudzenie? Dziękuję, dziękuję za piłeczkę. Oj, zaczyna się meczycho.
Dobrze. Let's go, let's go, tak, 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 jak najbardziej. Ronaldo. Ajajaj. Nie tak, co ty robisz? To miało być do Zidana. Pięknie. Ronaldo, biegnij tam! Mamy to, panowie, mamy! Nie! Ronaldo! Oj, oj, oj. Myślałem, że tylko dołożę piłkę, znaczy nogę do tej piłki i będzie gol. Tak ładną pozycję miał. Niestety nie wiem, jak on to zrobił, że on tego nie trafił. Rywal ładnie, ładnie, ale ja z fartem, ja z fartem wychodzę tutaj. Podanie do Odegaarda, Odegaard urywa się tutaj. Zidane! Mamy to! trzydziesta piąta minuta, zaczynamy prowadzić w spotkaniu. No karty jednak dużo dają, karty wypożyczone dają sporo. Oj, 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 problemy. Ale też jest maksymalne skupienie w tym meczu. Rzut wolny, ale przed polem karnym. Rzut wolny przed polem karnym. Dajesz podanie do Ronaldo, Ronaldo już wychodzi, kontratak. Przyblokował trochę, poczekał. Saka jeszcze był przy piłce bliziutko, ale nie dał rady. Oj, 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 dobra, wracamy, wracamy panowie do obrony, do obrony. Defense, defense. Bronimy to. Dobrze! Siemano, witam. Masz piłeczkę i strzel? Dobrze, wykorzystam, spróbuję ją wykorzystać.
Nawet Ronaldo w obronie pomaga. Ale wyprowadzanie piłek musi być lepsze. Musi być lepsze wyprowadzanie piłek. Thierry Henry! No i z Thierry Henry ciężko go zatrzymać. Dwa do dwóch, dwa do dwóch widzowie. I widzimy się w drugiej części spotkania. Panowie, musimy to wygrać. To jest mecz o rangę. Sprowadziliśmy tutaj specjalnie Ronaldo i Zidana z najlepszych lat młodości, żeby wam pokazali, jak się gra. Dali trochę, że tak powiem, motywacji. No, więc kurde, podanie na Sakę i gol. Saka gol. Rozumiecie? Bardzo ładnie Upamecano. Graj ostrożnie Upamecano, bo masz żółtą kartkę. <clears throat> Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Będą zmiany, ale to później. Będą zmiany. Będziesz miał szansę zagrać, nie wyrywaj się. Będziesz miał szansę zagrać jeszcze. Dziękuję za piłkę nożna życiem, za G G i różyczkę. Dawaj, ktoś wysłał trzydzieści cztery róże. Bardzo dziękuję za wszystko, ale jestem w tym momencie tak mocno skupiony na meczu. Dawaj lagę na srakę. A na sakę, a okej. Okay. <laughs> Dobrze, piłka po, piłka nasza. Nie no, sędzia, sędzia. Wid-, widziałem te dolary wsunięte w kieszeń w tunelu. Dobrze, spokojnie do obrony, uspokójcie to. Widać, widać, że od razu się pogubił rywal. Na samym początku się pogubił. Ładnie. Saka. Saka! Gol! Kur... Mamy to! A! Pyr, py, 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 py. Bawicie się? Co? Trybuny szaleją! Saka znowu przy piłce! Dobra, dobra, dobra. Chwila, chwila. Musi podejść Odegaard. Odegaard musi podejść. Dobra, to miał się przestraszyć w ogóle tego, że tak zagrywam. Trzeba było wkręcać to i tyle. Ale mamy tutaj Ronaldo. Ronaldo do Odegaarda. Odegaard. Odegaard, czy nowa legenda? Nowa legenda nam się rodzi właśnie na oczach. Odegaard co robi? Jak strzela? Wow! Ja czytam czat, mordeczko, tylko w tym mecz, w tym momencie gramy mecz, bardzo ważny mecz.
Więc przeżywam swoje emocje. Nie, ja czytam czat, ja patrzę na czat, tylko no wiesz, ja tu staram się z- zrobić jak najlepszą atmosferę w trakcie tego meczu. cztery K like? No to cztery i dwa K lajków na taki meczyk to bardzo mało, widzowie, bardzo mało. Gdzie Ronaldo właśnie w tym momencie będzie pokazywał wam, jak rywal... Kurde, kurde, panowie! Saka to mamy! Yo! Serduszka dla Saki na czacie, widzowie! No, takie coś odwalił. Bardzo fajnie, już wiem, że mamy to jako minimum. W następnym tygodniu atakujemy, widzowie, czternaście. Jaki jest mój normalny skład? Zaraz może się to zmienić. Kto chce player pika? Kto chce player pika? Widzowie, w ogóle nie tapujecie łapkami. Tu jest sześć tysięcy trzysta, ja to widzę. <laughs> Ponad sześć ka polubień, no właśnie mało. Powinna być dycha, jest was osiemdziesięciu siedmiu. P L M siedem dziewięć. P L M siedem dziewięć, dla ciebie leci paczka tutaj z takim piłkarzem. I mamy Jordi Alba czy De Vrij? No, kogo wybierasz? P L M. P M L, kogo wybierasz? Albę bierz? No i szanuję widza. Dobra. Co mamy dalej? Co mamy dalej? Mm. Może, może na jakieś słowo, co widzowie? Na Jordi Alba posiada jeszcze jedno, jeden, jeden człon nazwiska. Tak, przed chwilą sobie zerknąłem. Jakie to nazwisko? Jordi Alba i końcówka to? Dziękuję, Alan, za różyczkę. Nie wiem, no to trzeba sprawdzić szybko. Jordi Alba, o, o, mamy. Łuki, Łuki, Jordi Alba Ramos. Czyli paka dla ciebie. To było trudne, to było trudne. Ja bym nie wiedział. Jordi Alba Ramos. Jordi Alba La- Ramos. To też, żeby nie było. Otwieramy dla Łukiego, dla naszego moderatora kochanego tutaj. No i mamy kolejną specjalną kartę. I kogo bierzemy? Kogo bierzemy? Kogo teraz wybieramy?
Ty, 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 ty. Zambo? Zambo, no to bierzemy Zambo. I Zambo posiada imię, tylko jakie to jest imię? Wystarczy jeden człon. Frank, Mateusz. Mateusz, paka dla ciebie. Frank, An Andre Frank, no, ale zgadł Mateusz i paka dla Mateusza leci. Go. Okej, okej. To są dobre karty. To są dobre karty, naprawdę. Bo ten ma koronkę. Na jakich pozycjach grasz, Pepe? N K albo S N K. Skąd te piki? No, za FutChampions. Kurde, chyba Pepe. No, czat, a wy Pepe czy Kolo? Pepe czy Kolo? Może Becker? Bo Becker też jest dobry. I też ma koronkę. I by wleciał dobrze za Van Dijk. Przy Van Dijku by dobrze wyglądał. Więc to nie jest głupi pomysł dać, dać Beckera koło Van Dijka. Bo będzie Van Dijk Becker. Jaką mam obronę? Cancelo albo Roberto Carlos, yy, Upamecano, Van Dijk i Walker albo Cancelo. No jest dwanaście tysięcy tapnięć, no. Wygraliśmy siatkę, finał. Wow, no to super, świetnie. Beckera bierz. No, bierzmy tego Beckera, nie? Będzie do składu. Pierwszy raz trafiłem kartę z FutChampions, która nadaje się do składu. Chciałeś dziesięć ka, a masz ponad dwanaście. No widzę, no autokliker poszedł. Pewnie. Dobra, to kto chce następną paczkę? Becker. Czy posiada imię? Ojejku, jakie dziwne imię. Dobra, ale ile Becker ma wzrostu? Ile Becker ma wzrostu? Kto pierwszy napisze? Kto pierwszy napisze, ile wzrostu ma Becker? sto osiemdziesiąt. Mateusz, znowu Mateusz. I Mateusz, kolejna paka dla ciebie. Trochę niski ten Becker. Nie wiedziałem, że on taki niski. Mendina, Orsolni, Zaha. Naprawdę Zaha? Zaha na obronie tak oddaje? Mówicie? Zaha Big Win? Zaha dwieście ka?
No dobrze. To bierzemy Zachę. No ogólnie fajne, fajne, fajne. Podobają mi się te piki, nie? Podobają mi się te piki. Dzięki Mati, dzięki Mati, zajebiste paki otwierasz. Zobaczymy się jeszcze. <laughs> Częściej bywaj na live'ie. <laughs> To są piki za FutChampions. Tu, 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 tu. Dobra, i zostały nam jeszcze tutaj paczka osiemdziesiąt pięć pięciu piłkarzy. I paczka Ultimate, i paczka rzadkich zawodników. A teraz widzowie, tak. Widzowie tak, tak, tak. Poczekajcie. Eee, poczekajcie chwileczkę. Ja sprawdzę sobie jedną rzecz, żeby się upewnić. Ile dokładnie w tym momencie mam obserwacji na TikToku? Pierwsza osoba, która napisze, dostaje tą pakę za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Poczekaj, poczekaj. Nie mam pięćset osiemdziesiąt osiem. Pięć... Olek, Olek, pięćset siedemdziesiąt dziewięć mam. Tak, pięćset siedemdziesiąt dziewięć. Chyba że coś tutaj... No pięćset siedemdziesiąt dziewięć. Więc zostawcie, żeby było pięćset osiemdziesiąt osiem, bo to już ładnie wygląda, a ja otwieram pakę dla Olka. Leci. Daj coś dobrego, daj coś dobrego, daj coś dobrego, daj coś dobrego. Czy to jest dobra karta? No to już mamy pięćset osiemdziesiąt osiem. Słaba, nie? Słaba. Też mi się wydaje, że słaba. Ale w środku, w środku coś może być. Więc zobaczmy sobie środek. Ja nie patrzę, ja nie patrzę, patrzę się na sam czat. Patrzę się na sam czat. Chyba widzę sam czat. Coś jest w środku? W listopadzie był ok. Uuu, wow. Git jest. O kurwa, co tam jest? Co tam jest? Jaka narodowość ryba, gra, ten, widzowie? Hernandez osiemdziesiąt osiem, Ronaldo. Zobaczmy tutaj. Hernandez osiemdziesiąt osiem, Fofana. I to sprzedawalne karty są. O! Faktycznie. Może coś się dorobię w końcu. <laughs> No, Hernandez, że tak powiem, nie za dużo się dorobię na tobie. Na tobie pewnie też nie. Na Fofanie to już w ogóle się nie dorobię.
Kasa będzie jakaś będzie, tragedii nie ma, nie? Tym bardziej, że są dwa duplikaty. I zobaczmy, co tam w duplikatach będzie. I w duplikatach Fernando, dobra. Dobra, idźcie sobie na tam na górę. Będzie jakaś kaska, będzie jakaś kaska, no. Tragedii nie ma, super też nie jest, nie? Ale coś tam jest. Dobra, druga paczka, paczka rzadkich zawodników. Paczka rzadkich zawodników. I tutaj pytanie jest takie do was. Dość ciężkie. Dość ciężkie to będzie pytanie. Jaką ocenę ma mój skład? Nie. Kacpo, Kacpo dziewięć jeden. Kacpo dziewięć jeden ocenka. Czyli paczka dla Kacpo. Ale Kacpo próbuje dalej, nie? osiem dziewięć, dziewięć jeden, osiem dziewięć, osiem jeden. Paczka dla Kacpo. Pamiętajcie, widzowie, że te wiadomości, które wysyłacie, nie zawsze dochodzą. Mares osiemdziesiąt sześć. No niby, niby spoko, nie? Niby spoko, dupy nie urywa. E, jeśli ktoś by pisał, że wcześniej napisaliście, to mi wyświetlił się Kacpo jako pierwszy. Mateusz osiemdziesiąt dziewięć, Premek dziewięćdziesiąt, na Instagramie E dziewięć dwa, osiem sześć, dziewięć cztery i Kacpo dziewięć jeden jako pierwszy, więc u mnie liczy się to, co u mnie się wyświetla. Wiadomości czasami nie dochodzą. Dokładnie tak. Więc nie, nie denerwujcie się na twórców, którzy po prostu takich nie doczytają, nie? Wiktor, dziękuję za dwie piłeczki. I tutaj w sumie za te dwie piłki to piłeczka leci do ciebie. Taka paczuszka. Otwieram ją w ciemno. Zobaczymy, czy coś będzie. Jak, jak nie będzie, to piszcie, że złoto. Jak złoto, to nawet nie patrzymy. Złoto, no to kij. Thiago Silva, nie? O, Ronaldinho, dobrze, Kociamba. Dobrze, ale Rebić, Rebić w środku. Rebić w środku jak najbardziej fajna karta. Dobra.